No cześć wszystkim, to ja Daliggowski i dzisiaj gram w TFA. Jej. Zanim zaczniecie na mnie krzyczeć Daliggowski, gdzie są filmy, odpowiem wam w ten sposób. Ja tak naprawdę to ostatnio nie wiem czemu, ale motywacji nie mam kompletnie na robienie filmów, nie wiem, jakoś mam ostatnio takiego lenia i nie wiem dlaczego nigdy tak nie miałem. Ostatnio chciałem zacząć robić daily na kanale i powiedziałem, że to zrobię, wstawiałem filmy przez 3 dni i przestałem. Nice. Jestem chyba jak to się mówi, najmniej regularnym, regularność level 0, tyle powiem. Dobra, powiem to po raz chyba 200 na tym kanale. Postaram się już wrócić do normalnego nagrywania. <laughs> Ile razy wy już to słyszeliście ode mnie? Ile razy ja was oszukałem? <laughs> Jestem okropnym youtuberem. A jeśli zastanawiacie się w ogóle, czemu ja gram wyżymaczką krów, to powód numer 1, śmieszna nazwa. Powód numer 2, to naprawdę nie jest słaba broń. Jak przeciwnik ma działka, jak grają engami, to trochę jest problem, bo to z tego co pamiętam ma zmniejszony damage na konstrukcjach. Ale bardzo mi się podoba to, że mam nieskończoność amunicji i mogę po prostu nawalać ile mi się chce, nie? Nie muszę chodzić po ammo. Jeszcze to jest fajne. Ten specjalny atak, co podpala też. Fajne, no. Fajna broń. Lubię tym grać czasami. No, śmieszne. Funy. Jeszcze, no... O! Nice, nice, nice. Wiecie co, ja to rozwalę kilofem, ponieważ wyżymaczką krów będę dosłownie strzelał w to 13 lat. O! Ja tutaj słyszałem działko. Jest tam działko, ja tam nie idę. Skauty. Dziękuję, dziękuję, dziękuję za pomoc. Dziękuję za pomoc. Pierwszy raz ludzie użyli słowa team w Team Fortress. Faktycznie, ja nie mogę. Zagrali drużynowo, normalnie cud się stało, ja nie wiem. Nie wiem, powiem wam, że ta wyżymaczka krów zaczyna mnie powoli wkurzać, więc zagram moim zwykłym loadoutem, ponieważ oni tam faktycznie stawiają te działka i ja muszę je niszczyć, bo nikt tego nie potrafi robić. Ale w ogóle dzięki za pozytywną reakcję na te filmy z horrorków, które wstawiłem. Jeden był ze streama, drugi z tego Lidara, fajna gierka, polecam i jestem w szoku, że tak fajnie zareagowaliście na to, bo naprawdę rzadko się zdarza na tym kanale, że wstawiam coś innego niż TF i wam się podoba. Więc naprawdę miła niespodzianka, dziękuję i zbliżamy się coraz bliżej do 50 tysięcy. Co też jest bardzo fajne. I ja nadal nie wiem, jaki specjal zrobić. Naprawdę nie mam pojęcia, co ja zrobię na to 50k. Ty, bo czekaj, bo rektanie.
Dobra, easy. Easy, nie no. Czemu ta gra jest taka prosta? Tu chyba znowu jest działko. Tak. Przepraszam, było tutaj działko. O! Pijany alkoholik z butelką chciał mnie zabić. Nienawidzę pijany alkoholik TF. Nienawidzę. Czemu ta klasa jest taka dobra? Pijany alkoholik TF powinien dostać nerfa. Ja się w ogóle ostatnio tak zastanawiałem, nie? Gdzie ja bym był, gdybym nie wstawił tego filmiku z toksycznymi kidami, nie? Ten najpopularniejszy, co teraz jest. Wiecie, o który chodzi, wiecie, każdy chyba go obejrzał. Ja chyba mówiłem to już kilka razy, a raczej nie chyba, ale na pewno ja stworzyłem kanał Daliggowski, żeby grać w Minecrafta. Co nie? Minecraft to jest moja druga ulubiona gra po TF-ie, nie? <laughs> Na trzecim miejscu jest Call of Duty i Battlefield, obie gry są na trzecim miejscu. Ale właśnie jak ja wstawiałem te filmiki z Minecrafta, widziałem tam, nie wiem, 20 wyświetleń, 30 wyświetleń, to naprawdę nie były złe wyświetlenia jak na takiego, wiecie, początkującego nikogo tak naprawdę w internecie. I zacząłem wstawiać powoli filmiki z TF-a, bo pomyślałem, no dobra, no niby w TF-a też gram, nie? No to może powstawiam coś w formacie takim, że po prostu gram i gadam, zobaczymy, jak to będzie. I ludziom się to bardzo spodobało. Szok, niedowierzanie. Aż w końcu wstawiłem filmik z toksycznych kidów i no, jestem teraz tu, gdzie jestem. Jakbym nie wstawił tego filmiku, nie? Bo ja się zastanawiałem, czy go wstawić, bo on... Jak ja go zrobiłem i już miałem kliknąć, wiecie, prześlij, nie? <laughs> To się tak zastanawiałem, czy w ogóle ktoś to obejrzy? Nie wiem, filmiki z takimi toksycznymi kidami na serwerach, w grach były popularne w 2010, nie? Czy ktoś to w ogóle w tych czasach obejrzy? Tak. Tak obejrzy. Ludzie nadal chcą to oglądać, bo dzieci krzyczące w mikrofon i wyzywające cię od dzieci są śmieszne. Jest to zabawne i nie mówcie, że nie. Ponieważ kłamiesz. Gdybym ja nie wstawił tego odcinka, nie? Ja bym chyba był... Ja nadal na pewno bym wstawiał Minecrafta. Nadal bym nagrywał takie filmiki jak teraz widzicie. Tylko po prostu nie byłbym taki, że tak powiem, rozpoznawalny, ponieważ ja nie lubię słowa popularny. Ja wolę słowo rozpoznawalny. Bo ja nie uważam, że jestem popularny. Uważam, że jestem rozpoznawalny. Odejdź. Wyobraźmy sobie teraz taki timeline, nie? Gdzie nie wstawiłem tego filmiku z toksycznymi kidami, ale wstawiłem te wszystkie filmiki, które wstawiłem, wiecie, dotychczas, oprócz tego z toksycznymi kidami. Czyli wiecie, te najlepsze bronie TF, najgorsze bronie TF, te moje śmieciowe filmy wszystkie, te dobre i te złe, oprócz tego z toksycznymi kidami.
Gdzie ja bym teraz był? Wydaje mi się, że miałbym w tym momencie, nie wiem, 6000 subskrypcji. Tak ostatnio sobie myślałem, tak w ogóle nie liczyłem nic, po prostu tak pomyślałem, że no tak może, no gdzieś koło tyle chyba będę miał, chyba bym miał, nie? Bo ten filmik naprawdę spowodował, że eksplodowałem w tym internecie, nie? Ja nadal nie mogę w to uwierzyć. <laughs> Kiedyś marzyło mi się 100 subskrypcji, a teraz mam 100 subskrypcji dziennie, haha, flex, flex, o kurde. W ogóle jeśli chodzi o TF-a, to ostatnio widziałem dość sporo dobrych wiadomości. Valve przypomniał sobie, że ma taką grę jak TF. No, też jestem w szoku, nie wiem, jak to mogło się stać, chyba Save TF2 pomógł. Ale ostatnio widziałem screeny, jak na casualu niektóre boty dostają VAC-bana. Tak. To jest aż smutne, że to jest pierwszy raz, jak widzę, jak bot dostaje VAC-bana, bo zawsze po prostu jest kickowany z serwera, nigdy bana nie dostaje. Ale ostatnio widziałem screena, nie wiem, czy to na Reddicie, czy gdzieś po prostu widziałem, jak bot na czacie normalnie ten komunikat się pokazał, że dostał bana. No chyba że to był fake screen. Nie wiem, czy te komunikaty nadal się pokazują, jak ktoś dostanie VAC bana, bo kiedyś się takie coś pokazywało, nie wiem, czy nadal się pokazuje. Jeśli to był fake screenshot, to trochę smutno, ale mam nadzieję, że to nie był fake screenshot. Fajnie było, gdyby w końcu VAC zaczął działać i zaczął faktycznie banować te ewidentne spinboty i to wszystko, nie? Co to jest za anti-cheat? Nie? Co to jest za system wykrywający oszustwa, nie? Jakieś programy, które wspomagają gracza, co nie potrafi wykryć gościa, który po prostu kręci się w miejscu i strzela headshoty każdemu. Co to jest za anti-cheat? Ja nie wiem. Czemu mi dajesz kryty? Ja nie mam ammo! Mam ammo! Nie mam ammo! Mam ammo! Miałem ammo! Morderstwo masowe! Uwielbiam to popełniać. Zbrodnie wojenne na użytkownikach TF. Mam 1 HP! Mam 0 HP. Nie wiem, ja się cieszę, że w końcu te boty przestają być problemem powoli. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo ja sobie grałem wczoraj i dzisiaj, no dzisiaj nagrywam filmik, ale wczoraj sobie grałem tak na luzie w TF-a. Nie, nawet jakbym chciał, bota bym nie spotkał, nie wiem, nie mogłem spotkać bota, naprawdę próbowałem znaleźć. Wbijałem na te mapy, gdzie najczęściej boty spotykałem, Harvest, kurczę, nie wiem, te King of the Hill. O kurczę, dobra, czekaj, bo ja tu umrę. Wbijałem na te Harvesty, CTF-y, jakieś... Tam, gdzie najczęściej ja boty spotykałem. Nie mogłem znaleźć. Więc widzowie, wydaje mi się, że Valve faktycznie coś robi. A jeśli nie robi, to po prostu nie wiem. Hosting botów stał się za drogi dla tych przygłupów, co hostowali te boty i no.
Ja nie wiem, co ja robię. Ja po prostu raszuję ich z patelnią i ich zabijam. To było piękne, ale dobra, ja się z wami żegnam. Już chyba powiedziałem wszystko, co chciałem. Mówię, chciałem tym filmikiem wbić się w rytm znowu wstawiania filmów, bo wybiłem się z rytmu. Bo mam lenia, ała, mam lenia ostatnio. Więc no ja się z wami żegnam. Dzięki za 50K, które będzie za niedługo. <laughs> I no, do zobaczenia.